Cześć wszystkim. Dzisiaj wybrałem się na ryby, na klenia, nad Rabę, niedaleko mojego mieszkania. Woda jest ciekawa, trochę mętna. Pogoda ładna jest, rano padało troszkę. Zobaczymy, co będzie. Dopiero doszedłem do miejscówki pierwszej. Jak coś będzie, pojawię się, pokażę wam, co złowiłem. Nie minęło może 2 minuty. Pierwszy klenik. Taki. Naspina. Woblerek odsieka. Zyk. Pierwszy klenik. Popłynął. Wędka, którą łowię, to Mikado. Mikado Milestone. Może tak będzie lepiej. Mikado Milestone. Przyzwoita wędka za nieduże, bardzo nieduże pieniądze. Milestone Light Spin 2,70. Tutaj mamy ciężar wyrzutu 3 do 12 gram. Kołowrotek to jakiś najtańszy Mistral. Mistral. Jakiś Blue Moon. Plecionka 006 Mikado i wobler. Woblery najwięcej stosuję woblerów. Odsieka, bzyki. Najwięcej na to łowię. Najwięcej się kleni na to łapie. Porządne woblerki. Pozdrawiam. No i tak, moi drodzy, wracam z wędkarstwa już nad Raby. Przez 3 godziny udało się złowić tylko jednego klenia, z tego co widzieliście. Miałem jeszcze tylko jakieś 3 spady, musiały to być jakieś maluchy. Ciężki teren, ciężki dostęp do wody. Następnym razem pójdę w inną stronę. Zobaczymy, co będzie, może będą lepsze miejsca. Klink taki może miał około 30 cm. Zaczyna się jakaś burza, także trzeba uciekać do domu, dobrze, że niedaleko. Pozdrawiam, do następnego wyjścia nad wodę. Cześć.